Nadeszła wiosna, a wraz z nią wielu użytkowników falowników hybrydowych Deye szuka sposobu na sterowanie tym, kiedy ich magazyn energii jest ładowany, a kiedy oddają nadwyżki energii elektrycznej do sieci. Wynika to z tego, że domyślnie ustawiony falownik zawsze będzie próbował ładować baterię do 100% i dopiero jak ją naładuje w pełni, to jeżeli mu na to pozwolimy, zacznie oddawać nadwyżki do sieci elektrycznej. Wielu użytkowników natomiast chciałoby osiągnąć taki efekt, aby z samego rana oddawać energię elektryczną do sieci, a baterię zacząć ładować dopiero od południa. Sposobów, aby zrealizować takie sterowanie, jest całkiem sporo, natomiast ja omówię, jak to zrobić w HomeAssistant i postaram się zastosować jak najprostsze metody, tak aby każdy mógł od czegoś zacząć. Także przejdźmy może już do konkretów. I co nam będzie potrzebne? Z całą pewnością HomeAssistant. Następnie będziemy musieli połączyć Deye z Home Assistantem. Możemy to zrobić na wiele różnych sposobów, natomiast większość prawdopodobnie skorzysta z integracji Solarman, dlatego że odbywa się ona przez to Wi-Fi, które jest wpięte w falownik i chyba każdy to po prostu posiada. Natomiast bardziej niezawodne moim zdaniem integracje są bezpośrednio przez Modbus. Ten Solarman niestety ma swoje wady, potrafi się to czasami zawiesić, trzeba chwilkę poczekać, żeby ponownie przesyłał i w pełni komunikował się z falownikiem. Są też inni pośrednicy, na pewno da się połączyć HomeAssistant z Deye przez Solar Assistant, więc jeżeli ktoś ma, to pewnie może w ten sposób sterować. I ostatnia rzecz, potrzebujemy Node-RED'a. Node-RED to jest taka platforma do tworzenia automatyzacji w Home Assistancie, natomiast jej taką zaletą dla wielu osób jest to, że po prostu możemy sobie ją wyklikać używając różnych bloków, nie musimy praktycznie nic wiedzieć o konfiguracji HomeAssistant i tym, jak to działa. Jeżeli chodzi o te elementy, to praktycznie wszystko jest omówione już gdzieś w internecie i ja w komentarzu po prostu zostawię odnośniki do filmów innych twórców, którzy pokazali, jak zainstalować HomeAssistant, jak połączyć się z Deye z użyciem Solarmana, czy jak zainstalować tego Node-RED'a. I żeby ta nasza automatyzacja mogła zadziałać, musimy wprowadzić jakieś bazowe ustawienia, które nam na to pozwolą. Przypominam, że mówimy o sprzedawaniu nadwyżek energii zamiast ładowania magazynu, dlatego generalnie wybieramy Zero Export to Load lub Zero Export to CT i zaznaczamy Solar Sell, żeby zezwolić mu na sprzedawanie tych nadwyżek do sieci. Cała reszta ustawień w tym oknie nie ma większego znaczenia, natomiast jeżeli ktoś chce coś zmieniać, no to trzeba pamiętać o tym, że ja testowałem to mniej więcej na takich ustawieniach, więc tych jestem pewien.
Kolejny element ważny do zaznaczenia to time of use. Jakie będziecie mieli procenty baterii, czy tutaj napięciowe sterowanie, to nie ma większego znaczenia, natomiast ważne jest to, że ten harmonogram musi być ustawiony i zaznaczony, żeby z niego korzystał, żeby on sterował faktycznie tą baterią, żeby też potrafił ją rozładować w przypadku, kiedy na przykład produkujecie mniej, niż potrzebuje wasz dom w danym momencie. I ostatni aspekt to jest tak naprawdę no, całe clue, jak wykonać to sterowanie, i sterujemy tutaj tym parametrem max charge. Ustawiamy sobie 0, jeżeli nie chcemy, aby nasz magazyn był ładowany. Jeżeli ktoś chce, to może chodzić i sobie to przestawiać tutaj ręcznie albo ustawiać na przykład jakąś wartość, żeby mu się ten magazyn ponownie ładował. Natomiast nie wiem, czy takie sterowanie ręcznie jest wygodne. Myślę, że lepiej jest to zautomatyzować. I zasadniczo w tym momencie, no to już przejdziemy do tak naprawdę pokazania, jak to wykonać w samym Home Assistancie, zakładając, że wszystko macie skonfigurowane. Może zacznijmy od tego, żeby zobaczyć, co się aktualnie dzieje. No, mój magazyn już jest prawie w pełni naładowany, natomiast no, jak widzicie, właśnie jest ładowany, a może ja bym chciał, żeby nie był. I jeżeli wszystko wcześniej mamy skonfigurowane, to sobie przechodzimy do tego naszego Node-REDa. I gdy nam się ten Node-RED załaduje, to pojawi się taka plansza, na której będziemy mogli wyklikać naszą automatyzację. W tym celu zaczniemy od bloku Action. On umożliwia zapisywanie, zmienianie wartości, generalnie wywoływanie różnych akcji, ale akurat w naszym przypadku użyjemy akcji do zapisania wartości do danego rejestru. Klikamy sobie dwukrotnie na niego, możemy go jakoś nazwać, typu off, wyłącza ładowanie. Tutaj wybieramy number set value. I co ważne, ja to robię dla tej integracji z Solarmanem. Jeżeli ktoś ma w inny sposób zintegrowany falownik, to być może będzie musiał użyć tutaj innych encji, innej akcji lub troszeczkę przerobić ten sposób sterowania. W każdym razie dodajemy sobie encję. Ok, i tutaj mamy Solarman deye Battery Max Charging Current, dokładnie tą encję. Początek nazwy, ten Solarman deye, to będzie tak, jak ustawicie w integracji, natomiast ważne jest tutaj Battery Max Charging Current. To wybieracie. I ustawiamy sobie tutaj JSON.
I wpisujemy coś takiego. To jest po prostu struktura JSON-a, która przekazuje wartość. Ustawiamy to value na 0 i w ten oto sposób klikamy Done. I teraz jak to wyzwalać? No, w pierwszej kolejności zacznijmy od tego, żeby w ogóle zobaczyć, czy to nam działa, że użyjemy sobie bloku inject. Zaraz wytłumaczę dlaczego. W każdym razie użyjemy tego bloku inject, łączymy to sobie tutaj i klikamy, tu jest taki wyszarzony kwadracik i klikamy na niego. Aha, najpierw trzeba jeszcze zdeployować to nasze flow. Jeżeli ono się zdeployuje, to klikamy na niego i on ustawił tutaj to ładowanie na 0. I teraz jak ta sytuacja wygląda tej naszej fotowoltaiki? No, jak widać, magazyn przestał się ładować, a energia jest oddawana do sieci, mimo tego, że magazyn jeszcze nie jest w pełni naładowany. Więc już ręcznie możemy tym sterować. No ale musimy wrócić do naszego Node-REDa i spróbować troszeczkę rozbudować to flow, tak żeby co nieco działo się tutaj automatycznie. W pierwszej kolejności skopiujmy sobie ten blok, bo on nam się przyda, ale w innej wersji ustawimy go na on, czyli żeby załączał to ładowanie. I tu po prostu tak naprawdę zmieniamy wartość na taką, jaką maksymalnie chcecie zezwolić, żeby wasz magazyn energii mógł być ładowany. Na przykład 140 w moim przypadku. I teraz dajmy na to, skopiujmy sobie też ten blok. Ja wrzucę to tu. Jeszcze sprawdzimy, czy to na pewno wszystko działa. Jak kliknę tu, no, chwileczkę trzeba poczekać, żeby on przetworzył te swoje dane. I już w tym momencie wysłał i powinien się nasz magazyn energii ładować. I czy tak się stanie? Dajemy mu chwilę, żeby się namyślił. No i już w tym momencie widać, że przestał oddawać energię do sieci, zaczął ładować baterię. No dobra, czyli to sterowanie działa. Spróbujmy to w takim razie zautomatyzować. Jeden timestamp możemy usunąć, ten timestamp zostaje i jak już wspominaliśmy, rozmawiamy o prostym sterowaniu tak naprawdę z użyciem godzin. I w tym momencie szukamy sobie takiego bloku jak time range. Dokładnie. Tu wybieramy sobie naszą wartość i przerzucamy te ikonki w ten sposób. Usuwamy tą Robimy takie połączenie. Jeżeli jest w jakimś tam okienku, to ma nie ładować, jeżeli jest poza tym okienkiem, to ma mieć ustawione ładowanie, tak? I teraz jakie to jest okienko? No załóżmy, że chcemy, żeby od godziny 6 tam 30 do godziny powiedzmy 10:30, aby nasz magazyn się nie ładował, tylko oddawał energię elektryczną do sieci. Klikamy sobie Done, klikamy Deploy, deployujemy tą całość. No i teraz mamy godzinę 12, więc jeżeli ja to kliknę, to jak widać została wysłana informacja o tym, aby nasz magazyn był ładowany. I czy to się dzieje? Tak, dzieje się. A gdybyśmy zmienili to okienko na przykład do 12:30, to czy on w ten sposób, jak klikniemy deploy, też zadziała? Musimy chwilkę poczekać, żeby on to przetworzył. A, ja chyba nie wyzwoliłem, tak? Dobra, jeszcze trzeba... Tak, trzeba go wyzwolić, żeby on wiedział, że ma się uruchomić. Klikniemy. I przestał ładować magazyn i zaczął oddawać energię do sieci, mam nadzieję. Tak, jak najbardziej. Ok. No i teraz rodzi się pytanie w takim razie, co zrobić, żeby nie trzeba było tego za każdym razem klikać. Jeżeli ktoś ma jakieś sugestie co do tego, co mógłbym jeszcze pokazać, albo rozbudować na przykład ten materiał, ale o jakąś konkretną funkcjonalność, no to zostawcie jakiś komentarz, dajcie znać, co chcielibyście zobaczyć i może postaram się coś takiego przygotować. Klikamy dwukrotnie na ten timestamp. Pojawi nam się takie okno i patrzymy sobie na sam dół. Na samym dole mamy takie coś jak repeat i z tego repeat wybieramy sobie interwał. I jak ustawimy ten interwał, tu możemy go ustawić w minutach. Ja dla potrzeby testów ustawię go dosłownie na 10 sekund albo nawet 5, żebyśmy po prostu za długo nie czekali. Natomiast no, w praktyce myślę, że 5 minut to jest wystarczająco. I jak kliknę Done i następnie zdeployujemy te zmiany, to w ciągu najbliższych 5 sekund, tutaj za jakiś czas powinno się zrobić to na zielono dokładnie. No jest no connection, dlatego że jeszcze nie zdążył, ale już udało mu się wysłać i w tym momencie stwierdził, że ładowanie ma być magazynu wyłączone, ponieważ taki mamy nasz tutaj czas. I on co 5 sekund, jak widać, odświeża tą wartość i można zobaczyć, że nie ładuje magazynu. Gdybym zmienił ten czas, to okienko czasowe, no na przykład właśnie jak było wcześniej do 10:30, albo minie ta godzina, to zacznie nam odpalać tutaj wersję na to, żeby włączyć. Za chwilę się połączy i uda mu się i już ustawił. I w tym momencie, jak można zobaczyć, nasz magazyn powinien zacząć się ładować. Tak, i tak się właśnie stało. I myślę, że na tym możemy zakończyć. To cyklicznie będzie się już wyzwalać i sterować w danych godzinach tym, czy ładujemy magazyn, czy nie. Natomiast trzeba pamiętać, że jest to prosta integracja i ją oczywiście można rozbudować o sterowanie cenami RCE, o sterowanie poziomem naładowania magazynu, o sterowanie przewidywaną produkcją na dany dzień. Tym wszystkim to wszystko można dodać. Natomiast gdybym to umieścił w tym jednym filmie, no to prawdopodobnie część osób by się po prostu pogubiła i całość by im nie zadziałała. A tak mogą od czegoś zacząć. Kto będzie chciał, to na pewno sobie jeszcze będzie w stanie coś więcej zautomatyzować w tym Node-REDzie, bo on jest stosunkowo prosty. To wszystko, co ja pokazałem, również można zrobić oczywiście bezpośrednio w HomeAssistant z użyciem jego mechanizmów automatyzacji, ale wymagałoby to napisania paru YAMLi i znowu jest podobny problem z progiem wejścia. A tak zainstalowanie tego i uruchomienie powinno umożliwić każdemu jakąś prostą automatyzację zgodnie z jego potrzebami.